Jesteśmy na targach budowlanych 2025. Co możecie dla branży budowlanej polecić, bo bezpieczeństwo też jest ważne.
Tak, wysokiej jakości odzież roboczą, obuwie marki Portwest, odzież elektrostatyczną, no, szeroką gamę obuwia, jak widać. Odzież damską mamy też, akcesoria BHP, tablice. Wykonujemy również nadruki na odzieży, także możemy od razu zaproponować pełną obsługę z odzieży razem ze znakowaniem.
Również odzież dedykowana, jak pan wcześniej wspomniał.
Tak. Dla wielu branż i energetycznej, i budowlanej, no, zastosowanie jest bardzo szerokie.
Budowlanka stricte kojarzy się z mężczyznami, z pracą męską. A coś dla kobiet tutaj oferujecie?
Nie, oczywiście mamy pełen zakres i obuwia, tak jak tutaj widać, które mamy wystawione i nie tylko. Natomiast mamy i też odzież damską różnego rodzaju, można nawet tutaj zobaczyć sobie, proszę bardzo. Spodnie, oczywiście też mamy akcesoria wszelkiego rodzaju damskie, także wybór naprawdę jest szeroki.
Gdzie was szukać?
Emilii Plater 18, Nowy Sącz oczywiście.
Od poniedziałku do piątku.
Oczywiście i w sobotę od 9 do 13. Zapraszamy. <laughs>